Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą wspólną przygodę w Resident Evil sześć. W poprzednim odcinku Ada zginęła, niestety Chris nie był w stanie, nie mógł dokonać swojej zemsty. Obecnie musimy użyć odrzutowca, aby powstrzymać pocisk, który ma rozprzestrzenić wirusa po całym świecie. A jeśli chodzi o Adę, to mam takie wrażenie, że ona jeszcze zaszczyci nas swoją obecnością. Cholera, co znowu?
This is making me seasick. You think this tub's gonna last much longer?
I don't want to hang around to find out. Come on.
Ja też mam taką nadzieję, że ta łajba jeszcze wytrzyma trochę. Niestety, musimy użyć. Trzeba zrobić trochę miejsca w ekwipunku. Mamy iść tutaj. A co jest tutaj? Coś ciekawego? Skrzynka. To jest zawsze mile widziane, gdzie jest E. Nie E, tylko R właśnie. E, coś jeszcze? Nie. Dobra, Pierce, idę. Spokojnie. Dobra, tym się za chwilę zajmiemy. U, a tu co się stało? Co to jest, kim to było i dlaczego to tu leży? Trzy podstawowe pytania, na które odpowiedzi niestety nie znamy. Dobra. Nie będziemy przedłużać.
Damn it. We need three separate passcodes to get this open.
Serio?
Oh, fantastic. Well, let's go see if we can hunt him down.
Dobra, jeden jest tutaj. Dwa poz... Uuu, skrzynka. Granat. Dlaczego tego tu wcześniej nie było?
He's dead, which means someone else is here. Anyway, we got the first code.
No jestem ciekaw, kto tu jest i kto go zabił. Dobra, użyjmy pierwszego kodu.
We need three passcodes to open it.
Tak, tak, Chris. Wiem o tym, wiem o tym bardzo dobrze. Tędy. I którędy teraz? Może faktycznie tędy teraz musimy się udać, ale... Mm, ale tutaj przejścia nie ma, chyba że ja coś przeoczyłem. No oczywiście, drzwi. O ty! Nie wiem w sumie nawet co powiedzieć. Zjadł mu głowę. Nie. O nie.
Coś czuję, że z wami nie należy się cackać. Dlatego od razu tam macie granat. I mam nadzieję, że już jest po was. No i pięknie. Jeden załatwiony. Gdzie tam pełznie? A ciebie co zaatakowało? Aha, Rąsia! Goddammit, goddammit, Aha, to są te... O nie, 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 nie! Przeładuj, przeładuj, szybko, szybko, szybko. No. Już mieliśmy z nimi do czynienia w kampanii Leona. Czy my to możemy jakoś dobić? Nie. Użyjemy... No, jeszcze jedna. Tak na wszelki wypadek chciałbym to dobić w jakiś sposób, ale niestety się nie da. Co się tam potykasz, chłopie? Gdzie my mamy iść? Mamy iść tędy do drzwi. Nie. Tutaj. Do cholery jasnej ta łajba się rozleci za chwilę. Dobra, tędy nie możemy iść. U, coś tu leży? Nie. Ile mamy? Dobra. Na tych drani lepsza jest strzelba. Gdzie oni są? Widziałem kogoś. O nie, o nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Oh, come on. Give me a break.
Masz po pleckach. Dobra, jeden padł. O Boże, przeładuj szybko, szybko, szybko. No. To jeszcze żyje. Pierce. On jeszcze dycha.
Finally, let's get out of here.
No masz za swoje, chłopie. Trzeba było uważać.
Ała, co mnie chwyciło? No, dajesz. Rozwal to. Amunicja. Punkty. Punkty. Amunicja. No nie, znowu Pierce. No jak ty pilnujesz, chłopie? Zwalniam cię. Parszywe stwory.
Roger.
I mam złą broń. Ta. Dobra, jak na razie czysto. Ale to tak długo nie zostanie. Dobra, kolejny klucz jest zaraz za ścianą, na to wychodzi, cholera jasna, wiedziałem. Prędzej czy później coś musi przypełznąć. Przeładuj. Dziękuję ci bardzo. Tutaj możemy iść? Możemy. A, tędy musimy iść. Coś tutaj... O, właśnie, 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 właśnie. Chris, bierzesz. Tutaj jeszcze widzę skrzynkę. Pierce, powiedz mi, dlaczego ty stoisz i nic nie robisz. Przeładuj. Tutaj widziałem chyba jeszcze jedną skrzynkę. Chyba że jestem ślepy. Tak, ślepy jestem. Kurczę, możemy iść tutaj. Ała! Za karę. O nie, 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 nie. Nawet o tym nie myśli. Gdzie jest to parszywe coś? Dobra, chodźmy najpierw tędy. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Ała! Pierce, zajmij się tym. Z łaski swojej, naprawdę. Nie, tu jeszcze ta rączka pełza. Cholera jasna. Nie. Rąsia, odejdź.
Po tobie. Ty też już padłeś? Tak. A radź sobie sam. Mi nie pomagasz i ja tobie pomagać też nie będę. Diabli wiedzą, czy ja dobrze idę, czy źle.
It's locked from the other side.
Ja pierdzielę. Ups. Ała, no nie, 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 nie. Spadaj, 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 nie chcę cię znać. Jezu, znajdź jakieś wyjście stąd, chłopie. Tutaj. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja idę, po co idę i tak dalej. Aha, czyli jakaś inna broń. Jeszcze ktoś chce? No nie. No. Tego przeżyć prawa nie miał. Przeładuj. Goddammit. Klucz jest gdzieś tutaj. Dobra. Chodźmy za tym głupim wskaźnikiem. Już? Uspokoił się? Nie. Jasny gwint, czy on musi za mną biec? Raczej pełznąć. Giń, parszywcu, jeszcze żyje. Nie, już nie. Nie, no cholerne ręce, parszywe draństwo. Kolejna.
No, nie ma spokoju. Czy ja mogę mieć święty spokój i nagrać ten odcinek? Wreszcie. Nie, jeszcze coś. Strać się, chłopie, bo ty naprawdę nie pomagasz. Nie pomagasz ani trochę. Skrzynia. Czerwona roślinka. Nie mamy zielonej, mamy. Ała, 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 ała. Nie, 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 nie. Nie obchodzi mnie to, Piers, że dostałeś. Należy ci się. To diaska, no. Dobra, wynośmy się stąd, wynośmy się stąd. Którędy ja mam iść? Tutaj?
Piers.
Roger.
Ruszaj się, chłopie. Me gusta. Nie mam zamiaru się z nim cackać. Tak na wszelki wypadek, jakbyś jeszcze postanowił ożyć. Gdzie jest ten klucz? Tutaj.
Only one more to find.
Coś jeszcze tutaj mogę podnieść? Chyba nie.
All right, let's open this up, Piers. You ready?
O, jakie ujęcie. Pierce. O chłopie, widzę, że się w końcu postarałeś. Zabiłeś kilku. Oczywiście, że sobie punkty zabiorę. Przeładuj, tak z łaski swojej. Nie mam ochoty męczyć się z tym i szukać sam drogi. Wiem, wiem, lenistwo. Lenistwo. Halo? Jest tu ktoś? Nie ma przeciwników? Coś za spokojnie. Nie ufam grze. Yy. Tamtędy.
Czy ja tędy dojdę gdzieś? Dobra, wiem gdzie jesteśmy, do cholery jasnej, głupia rączka. Spadaj, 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 nie chcę cię znać. Jasny gwint! Jezu, przeładuj, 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 szybko, szybko, szybko. Pirz, złaź z linii strzału. Dobra, włazimy tutaj, bo tutaj chyba musimy iść. Albo i nie. Ups. O. To go musiało zaboleć. Lej to coś! Nie, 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 nie. O, ja już wiem, co wam zrobię. Proszę, smacznego. Giń! Dobra, bierzmy ten ostatni.
Okay, we got them all. Let's get back.
Co tu znowu mamy? Amunicja. Dobra, wynośmy się stąd. Tutaj gdzieś chyba się szło. Tutaj są drzwi właśnie. Mm, źle poszedłem. Ale może coś tu znajdziemy? Nie. O, przepraszam, do widzenia. Ja tędy tylko przechodzę. Cholera jasna, źle idę. Nie ma tu jakiegoś wyjścia? Nie. To są drzwi. Orientacja w terenie. Dobra, jesteśmy na stołówce. I chyba tędy powinniśmy iść. Nie? Tędy? Jesteś pewien? Tak, jesteś pewien. Nie, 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 nie ominę, nie ominę, nie odpuszczę. Dobra, środków leczniczych nie ma. Hmm. Którędy się to szło?
Serio tędy? Oj, ten wsk-, na co ty się patrzysz, Bet? Dobra! Dobra! Nie, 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 nie. Gdzie jest ten panel tutaj? No, Chris! Szybko! Nie! Do widzenia, ała! Oni nie dadzą za wygraną, tak więc... Żry... Jakim cudem ci to przeżył? Rączka idzie. Uuu, to cię zabolało. Dobra, pozbierajmy co możemy i wynośmy się stąd. Pierce, skończ się z nimi bawić i chodź tu. Tu nie, tu nie, dobra. Uuu, spadaj rączka.
I don't have time for you right now.
<laughs> To było ładne. Kto chętny? Aha, już sprawdzałem. Ktoś chętny? Nie, ale tu jest skrzynka i mam nadzieję, że są środki. Zielona. Ej, tfu, czerwona. Może się przydać. O tak! To, czego szukaliśmy. Pierce, jesteś gotowy? Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że wy też jesteście gotowi, ale to dopiero w przyszłym odcinku. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się i na razie.